Siemaneczko, dzisiaj zagramy w Sampa. Co będziemy robić, tego jeszcze nie wiem. Będziemy jeździć, grać, wszystko co się da. Jeśli chcecie, żebym nagrywał jakieś gry, to piszcie w komentarzach. O kurwa. A żem to zjebał, kurwa mać. Czemu mój typek jest murzynem? Dobra, zakurwimy motora. E no chłopaki, musimy się przywitać. No i kurwa, mam różowy nick. By to chuj. Mogę wam podać yy, w opisie link do ściągnięcia Sampa i możemy sobie pograć. Możecie podawać Skype'a i Skype'a je. No i I P T S A jak coś. Na T S też gadam. No, nikt nie, nikt nie odpisał. To jest szacunek kurwa Polaków. Jebane kurwa murzyny. O kurwa. Pak nas wypierdoli. O luju. O kurwa. Widzieliście to? Zajebisty motorek. Kupię sobie chyba kurwa taki. Gdzie kurwa? Co robimy kurwa? Zabijamy graczy. Tych skurwysynów. Dobra, ale musimy kurwa wjechać na ten most. Czekajcie, może jest na L V. Ktoś? O kurwa. Paty, patera kurwa. Mata kurwa. Głupia. No i mamy deda kurwa, bo on ma kamizelkę. Jebany kurwa gówniarz. Pierdolony. A chuj mnie to obchodzi kurwa mać. Jebany platfus kurwa mać. Kurwysyn. Pierdolony kurwa gówno. O luju. No on. Multiply. Dobra. Robimy sobie autko lakier. Kurwa jaki, no nie wiem, nie. Ja pierdolę. Zielony, chuj. Albo nie, czarny. Karoseria. Pewnie, kurwa, jesteśmy bogaci. Jebać biedę. Aha, dobra. Od razu zyskałem samochody, kurwa. Tu nic pewnie nie będzie. O, dodatek. O, kurwa, jakie mam auto. O kurwa, widzieliście to? Ale auto, kurwa mać. Dopiero się jesień, jesień zbliża, to kurwa choinki są. Ja pierdolę, ale mam farta w chuj.
Idziemy, kurwa, jedziemy. Jeb, kurwa, takie drifty, kurwa, murzyny pierdolone. Dobra, idziemy na L S. Może tu ktoś będzie? Ło, kurwa. Albo kurwa przyjechałem. Ło, kurwa, jakie to są cipki. Oluju. Oluju, oluju. O kurwa. Spierdalaj. No ma najlepsze auto, dlatego szybki są. Ja pierdolę, kura mnie wystraszyła. Co kurwa? Czarny mi kurwa szedł. Co za kurwa łysa małpa jebana. Patrzcie teraz kurwa. I chuj ci prawie w dupę. Chuj ci w motor. Dawaj, napierdalaj go. Na kurwa typa, dobrze, kurwa. Napier... Zajebiście, stary. No i git. Dobra, kurwa. Daliśmy mu kurwa killa. No daj kurwa gnoja. Dobra, chuj. Ło chuj. Żeby nam auto nie zajebał. Taki kurwa debil. Bo się chuja nie? Co za zjeb. No i luj. Dobra, spierdalamy. Łoluju. Ale zapierdalamy. Trafię? Kurwa, dobry jest. Ale kurwa faza w chuj. Pa, wjechaliśmy. Kurwa, ale zjebane auto. A, chuja zawróciłem. Nie, kurwa. Oje, man. Kurwa, zajebiście. Tak zapierdalamy. sto osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Ja pierdolę, co zrobi. Popatrzcie, kurwa mać. To jest auto, kurwa. Nitro się skończyło. Impreza, kurwa, w chuj.
Kurwa mać. Zwała w chuj. Powiem wam, jakie gry mogę jeszcze nagrać. FIFA czternaście, ale zwykła, nie Ultimate. Yy, FIFA World mogę nagrać. Ja pierdolę, co to jest. Co ja mogę kurwa jeszcze nagrać? Hmm. Ło chuj. Ja pierdolę. Napiszę wam w opisie, co mogę jeszcze nagrać, bo kurwa nie wiem. Obecnie mogę ściągnąć jakieś gry, jak chcecie. Tylko jakieś na trzydzieści dwa bity, bo mam trzydzieści dwa, nie? A dużo zajebistych gier jest na sześćdziesiąt cztery, to jest kurwa problem. Ale kurwa refleks szmaty. Dobra, nie będziemy tak kurwa jeździć przez ten tunel. Wypierdalamy gdzieś. No kurwa, dopiero wyjechaliśmy na drzewo i jebliśmy. Mądre to kurwa to nie jest. Mogę kurwa jeszcze Minecrafta nagrać. No kurwa, taka sytuacja w chuj. Ale mi się autko podoba, kurwa mać. Balon. A chuj, przepis- przepiszemy kod. Q? Co to kurwa jest? G? Chyba tak. No kurwa, pięć kafli dostałem, ja pierdolę. piętnaście expa, ja chuj. Jesteśmy bogaci, kurwa mać. Co kurwa? No dobra. Myślę, że to jakaś szmata mi przeszkodziła. Aha, jedzie do przodu, a się kurwa patrzy w bok. To jak kurwa hardcore. A zajebałem. No kurwa debil. Pojebany. Ha, kurwa, patrzcie tu, kurwa. Tak chciałem, kurwa. To było oczywiście wymierzone. Los exp. Los exp. Oje, kurwa, osiem expa i co, kurwa? A te minus siedem, pała murzyńska.
Dobra, nie przedłużając, nie ma co. Ło chuj. Nie, kurwa. Nie przedłużając, bo nie ma co kurwa robić, nudy w chuj. Możemy zakończyć odcinek, wiem, że w chuj krótki, nudy w chuj. Ale piszcie w op- opisie, w komentarzach, co ja też pierdolę. Jakie gry chcecie, żebym nagrywał, ale trzydzieści dwa bity, pamiętajcie. Lajkować, subskrybować, wiecie co macie kurwa robić, bez lipy.